Połączenie lotnicze z Mazur na Podkarpacie okazało się prawdziwym hitem w tegorocznej ofercie portu lotniczego Olsztyn-Mazury. Samoloty latają wypełnione w ponad pięćdziesięciu procentach, znacznie skracając czas potrzebny na pokonanie dystansu dzielącego oba regiony.
Dla nas jest to bardzo obiecujący kierunek. Jeżeli wypełnienie mamy na, w pierwszym sezonie powyżej pięćdziesięciu procent średnie, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, to znaczy, że ten kierunek warto było otworzyć.
Pierwszy lot z Szyman do Rzeszowa odbył się siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Do tej pory na tej trasie zrealizowano ponad trzydzieści rejsów, z których skorzystało około tysiąca dwustu pasażerów. W lotniczą podróż na Mazury wybrała się także delegacja Urzędu Miasta Rzeszowa z prezydentem Konradem Fijołkiem na czele.
Takie połączenie bezpośrednie jest idealnym rozwiązaniem i najlepszy dowód to dzisiejszy dzień. Przed długim weekendem spotkałem mnóstwo rzeszowian, którzy w samolocie udają się właśnie tu do Olsztyna na Mazury. Jedni na Green Festival, inni na jeziora mazurskie.
Lot trwa godzinę i według włodarzy Rzeszowa to najlepsza rekomendacja, by połączenie na Mazury kontynuować. Rozmowy z przewoźnikiem już trwają.
W tej chwili lecieliśmy sto procent obłożenia i bardzo wszyscy zadowoleni, wszyscy uśmiechnięci i tak naprawdę ja leciałam na Grand Festival, ale znakomita część ludzi jedzie po prostu na weekend odpocząć.
Ci, którzy kochają wodę, mogą pojawić się na Mazurach. Ci, którzy kochają chociażby dzikość Bieszczadów, mogą udać się na Podkarpacie i za godzinkę już być w Rzeszowie, a dalej ruszyć w góry.
Siatka krajowych połączeń lotniczych z Mazur stale się powiększa. W ofercie są już loty do Krakowa, Wrocławia i Rzeszowa, z którym władze portu Olsztyn-Mazury wiążą spore nadzieje.
Takie połączenia, jak się otwiera, oblicza się na trzy lata, że one w ciągu tych trzech lat zaczną chodzić, że tak powiem, na, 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 na pełen, pełen obrót. I, I w tym przypadku też liczymy, że z połączeń turystycznych staną się również to połączenia związane z biznesem.
Obecnie połączenie do Rzeszowa ma charakter sezonowy. Będzie realizowane do piątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.